Cześć siemanko, to znowu ja Nati i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, postanowiłem sobie, że zrobimy sobie taki chillowy odcinek e, z Minecrafta i zagramy sobie w Parkour Paradise, widzowie. Parkour Paradise to mapka, która na polskim, em, w polskim świecie Minecrafta jest już od dawna, em, ale ja jeszcze w nią nie grałem, także Parkour Paradise, e, słuchajcie, zagramy sobie. <clears throat> Także jeżeli chcecie więcej takich chillowych odcinków z Minecrafta, jeżeli chcecie więcej takich odcinków z mapeczek różnych, parkour, czy może też mapek przygodowych lub fabularnych, no to zostawiajcie, nie wiem ile łapeczek w górę, może z pięćdziesiąt łapek w górę i nagram kolejny odcineczek e, właśnie z takiej mapki. <clears throat> Także my już, słuchajcie, sobie zaczynamy. Em, no i chcę was, i dzisiaj sobie właśnie zrobimy taki chillowy odcinek i sobie pogadamy o pewnych, e, pe-, pewnych rzeczach. Dobra, co my tu mamy? E, słuchajcie, ja sobie na pewno chcę ustawić shadery, żeby ładnie to jakoś wyglądało, żebyście fajnie, fa-, fajnie wam się oglądało. <clears throat> Także sobie ustawimy shaderki. O i od razu lepiej, widzowie, od razu lepiej. <clears throat> Em, co to jest? Em, mapka stworzona przez... Em, nie wiem kto, nie wiem jak to się czyta, ale no. <clears throat> Em, more maps, dobra, idziemy. Co, co tutaj jest? Mm, co, czy tutaj jest coś ważnego? Aha. Network, ble, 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 ble. Nie, tutaj nie ma nic ważnego. Dobra. I tutaj coś jest, tak? Test. A, dobra. Musimy sobie przetestować skilla. No dobra. No to testujemy sobie, widzowie, skilla. <clears throat> Także no. Y, o kurde. A że ja taki dobry jestem. No dobra, no to byłem dobry do czasu. <laughs> Także widzę, dzisiaj sobie pogadamy o pewnych rzeczach, co, co planuję robić na kanale i tak dalej. No dobra, widzowie, także będziemy mogli już w sumie zaczynać. Czekajcie, start jest tutaj. Także robimy sobie... Aha, no to fajny parkour. Fajny parkour Master of Disaster. Em, także lecimy sobie Parkour Paradise. Okej. Rozumiem, że respimy się tutaj i co? Okej, muszę... Okej, dobra, już mi nie wychodzi nic. Tutaj skaczemy, tutaj skaczemy. <clears throat> Aha, nie, to fajnie. Dobra, widzowie, mm, dzisiaj pogadamy sobie o tym, e, co planuję w te wakacje zrobić na... Aha. Co planuję w wakacje robić na kanale. Em, bo widzowie, jak wiecie, zaczęły się wakacje. No i... Em, słuchajcie, o kurde, tutaj będą... Okej. Okay. Jak wiecie, widzowie, zaczęły się wakacje. I będzie dużo fajnych projektów na kanale.
Aha. Między innymi, na przykład, em, jadę z moim tatą do Ińska, gdzie będziemy też nagrywać e, pewne rzeczy, ale to na razie wam nic nie zdradzam. Ale dwudziestego czwartego czy tam dwudziestego trzeciego, o kurde, a że ja taki dobry jestem, że już czwarty level. Nie wiem, widzowie, ile ten parkour ma leveli, ale no. Em, <clears throat> co, do czego dążę? E, słuchajcie, jakby dwudziestego czwartego czy tam dwudziestego trzeciego, jeszcze nie wiem na sto procent, em, wyjeżdżamy w góry. Trzy tygodnie trip po górach i więcej, widzowie, wam nie zdradzam. Em, trzytygodniowy trip po górach będziemy właśnie robili. <clears throat> No i chcemy to jak najbardziej wypromować, także em, będzie to się zaczynało dwudziestego czwartego i wtedy też sobie zrobimy daily. Em, także yy, no, kto się cieszy, łapeczka w górę. I myślę, że to będzie bardzo tak ciekawie zrobione, no bo właśnie będzie daily, będziemy, y, porobimy swoje koszulki i tak dalej, żeby to było jak najbardziej fajnie zorganizowane. A my tym... No dobra, fajnie, wykrakałem w sumie. <laughs> Ósmy level mamy. Em, także no nie jest tutaj ze mną najgorzej. Em, grałem w mapeczki parkour inne, na przykład Ma-, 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 Minecraft Spiral. Aha, dobra, widzę, tylko ten ogień tutaj będzie, nie? To będzie najgorsze, <laughs> ale widzowie, taka sytuacja. E, no i jeszcze słuchajcie, no to także wyruszamy w ten trip. I jeszcze słuchajcie, chcę wam ogłosić, że dzisiaj e, zaczynamy takie malutkie daily. W sensie chciałbym zacząć sobie takie tygodniowe daily. Co z tego wyjdzie, to nie wiem, <clears throat> ponieważ może z tego nic tak naprawdę nie wyjść, e, ale dzisiaj jest właśnie pierwszy film tego tygodniowego daily i właśnie chcę zrobić takie daily z mapeczek. Właśnie w Minecrafcie, e, w Minecrafcie, tak? Em, bo Fortnite'a ostatnio dużo było, Minecrafta troszeczkę mniej, dlatego chciałbym wam to wynagrodzić właśnie, e, mm, tym, że z Minecrafta teraz mapeczki, tak? Bę-, będą, e, robione. Także no, fajnie chyba, że takie daily sobie zrobimy. Em, myślę, że takie daily też dobrze zrobi dla mojego kanału, bo mój kanał ostatnio trochę umarł. E, pod um-, znaczy mój kanał nie umarł, tylko mój kanał podumiera powoli. Przez to, że tak mało wrzucam. Aha, no to fajnie. Przez to, że tak mało wrzucam. Em, dlatego widzowie, zrobimy sobie daily tygodniowe. Może nawet więcej to pociągnę, ale no nic więcej nie mówię. Em, bo może to tak naprawdę nie wyjść, także nie nastawiajcie się. E, no i tak jak mówię, będzie też daily, jak wyruszymy w tego tripa trzytygodniowego po górach, także ym, myślę, że to jest całkiem fajna opcja. A my tymczasem jesteśmy już na dwunastym levelu. Całkiem fajnie mi idzie, em, także fajnie się wa-, właśnie tak gada do kamery i przy okazji się przechodzi parkura. <clears throat> Całkiem, całkiem fajna rzecz.
Mm, także tak, tutaj myk, lecimy. E, aha, ogólnie zauważyłem, że w, bo ja nigdy nie słyszałem o tej mapce, ale nigdy jakoś, e, jakoś nie grałem. <clears throat> Em, wiem, widzowie, że tutaj jest wszystko praktycznie o innej tematyce. No tutaj wi-, widzowie mamy jakiś pokój, tak? Tutaj mamy, co tu mamy? Nie wiem, co to jest, ale no. Mamy skrzynki, tak? Mamy piecyk, mamy crafting i tutaj coś jest, ale to nie wiem, co to jest w sumie. I teraz, widzowie, tutaj skaczemy. O kurde! Jak ja dobry jestem w tego parkura, widzowie. Jak ja jestem dobry normalnie. Jak ja dobry być w tego parkura. Aha, nie, to fajnie. Dobra, widzowie. Chyba tego slime blocka teraz nie wykorzystujemy. A nie, no bo nie przeskoczę, nie przeskoczę inaczej. To gdzie mam? A, tutaj może? Nie. Nie, no co mam zrobić? Poczekajcie. Tutaj też nie, nie ma tu drabinek. No nie ma. Czekajcie, widzowie, rozpędzę się i spróbuję. O, dobra. Trzeba było się rozpędzić. Dobra. Myk. I let's go, drabinki, czyli coś, czego nienawidzę. Aha, no właśnie. Mm, dlatego <laughs> nienawidzę drabinek. Mm, aha, aha. O, dobra. Let's go. <clears throat> Jestem najlepszy. Um. O, ho, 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 ho. Jezu, widzę, ja nawet nie wiedziałem, że ja z tego parkura jestem taki dobry. Ej, X D. Wam się pewnie teraz to przyjemnie ogląda, bo za dużo tam... No właśnie, dobra, wykrakałem. <laughs> Za dużo nie fejluję. Um, także widzowie... Ym, o, Jezu, nie skupiam się w ogóle. Także planuję sobie zrobić... Oho. Planuję sobie zrobić właśnie teraz daily i jeszcze potem um, trzytygodniowe daily będzie robione. A teraz zrobimy sobie tygodniowe. A może nawet więcej te daily zrobimy. A to nie wiem jeszcze w sumie. Nie wiem, ile jeszcze te daily pociągnę, ale właśnie chcę zrobić sobie takie z Minecrafta daily z mapeczek. E, I może też z Survivala, bo bardzo dawno Survivala nie było, a wiem, że Survivala lubicie i na Survivala czekacie. Także ym, zrobimy sobie Survivala, pewnie też na daily. Em, tym, co teraz będzie tydzień trwało. Em, także ym, no, możecie napisać, co bym w sumie mógł tam na Survivalu zrobić. Może pójdę do Netheru, czy cokolwiek innego zrobię, <clears throat> co się robi w Minecrafcie. Em, bardzo fajnie i przyjemnie się przechodzi ten parkour, nie wiem. Em, myślę, że tak sobie przejdziemy, ile trwa film? dziewięć minut. Myślę, że tak sobie e, przejdziemy, wiecie co, do, e, nie wiem, do trzydziestego levela i sobie skończymy odcineczek, bo naprawdę fajnie, przyjemnie, przyjemnie się robi. I też może z, właśnie z Parkour Paradise zrobię, e, zrobię parę odcineczków. Oho, tutaj się zaczynają już trudniejsze jakieś skoki. Em, z Parkour Paradise, czy może jakichś innych mapek parkour. Możecie podsyłać jakieś fajne e, mapeczki fabularne w komentarzach. E, mapeczki fabularne, właśnie mapeczki przygodowe takie, e, mapeczki parkour. Nie, no jest cztery kratki, to normalnie powinno. Normalnie powinno być można. Aha, trzy i jedna na ukos. No, no. Tak, tak. Dobra, widzowie, dróżka, myk i dobra, let's go. <clears throat> Jesteśmy na levelu dwudziestym czwartym. I co tutaj mam zrobić? Dobra, tutaj przeskoczyć, tutaj. Tutaj, tylko żeby nie było żadnych dziewięćdziesiątek. Na razie nie było. Także ja jestem zadowolony. Um, mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie mi się eksportował jakieś czterdzieści godzin. No dobra, let's go. Let's go. Let's go. No dobra, i co teraz? Dobra, tutaj. Schodzimy. Myk, dobra. Let's go. Okej, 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 o, okej. Okej. Gdzie teraz? Tutaj. Tutaj i tutaj. Dobra, a w sumie do trzydziestego sobie przejdziemy, bo teraz jakoś tak szybko mi się przechodzi te levele. Także do trzydziestego, taki jak był plan, to sobie przejdziemy. Na spokojnie. No i dobra, i co teraz? Tutaj. Tutaj. Dobra. Naprawdę bardzo fajna, przyjemna mapka. Aha, polecam sobie ściągnąć. Link w opisie. Naprawdę fajna, przyjemna mapka. Można się odstresować, jak nie chce się zgrać zwykłego survivala, to można sobie zagrać coś dla odmiany. Na przykład właśnie taką, aha, mapkę.
Także, no polecam sobie ściągnąć. Um, dobra, tutaj mamy teraz klimat T N T. Bar- bardzo, naprawdę nie, no mega mapka. Serio. Serio. Twórcy mapy, aha, tylko że ja cały czas przeskakuję to. Dlaczego ja tego nie, nie mogę przejść? X D. Nie, no. Ej, no to jest paranoja. Nie mogę przejść mapy parkour. Dobra. Myk. Myk. Okej, let's go. I co teraz? No już, już nie wiem. No dobra, i już zgłupiałem. I co teraz, no? No. Ha. No nie mogę. Coś jest nie tak. Tu nie wskoczę. Tu nie wskoczę. No nie, nie wskoczę dwie kratki w górę przecież. Aha, chyba że... O, dobra, dobra, bo już bym włączał Creative'a, widzowie. Już myślałem, że mapa znowu zepsuta, ale jednak nie, jednak jest wszystko git. Trzeba było tylko logicznie pomyśleć. Let's go. I let's go! Dobra, widzowie, jest dobrze. Jest dobrze, jak to mówią. Jest dobrze. Aha, tylko tutaj jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie przeskoczę. Okej. Dobra, jest. Mamy slime block. Co teraz? Okej. Tutaj slime block i do góry. Myk. Dobra. Tutaj. Okej. Tu jest jedna kratka do góry, to na spokojnie. Aha. Jednak nie na spokojnie. Ej, co jest? Czekajcie, no tutaj byłem, tutaj byłem. No tutaj, widzowie, nawet nie mogę wskoczyć. Nie, no musi być tutaj. Nie no, ej, nie mogę. No widzowie, ewidentnie nie mogę. Chyba, że... Chyba, że tutaj na drabinkę, dobra. Tutaj, tutaj. I tutaj, dobra, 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 dobra. Widzowie, spoko. Nie ma problemu. Co teraz? Znajdź find the button, tak? No to fajne. No to fajnie, fa, fa, find the, ba, find the button. E, find the button. Dokładnie tak. <laughs> Swego czasu moja najmniej ulubiona minigierka. Find the button.
Dobra. Dobra, mogę, bo to są drewniane drzwi. No widzowie. Aha. Aha, dobra. Dobrze, że to już na sta-, Aha, no. Jednak nie na stałe, ale no. Mamy trzydziesty level. Także widzowie, przy tym levelu zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich odcineczków luźnych z mapeczek, no to zostawiacie pięćdziesiąt łapeczek w górę, tak jak mówiłem, i kolejny odcinek wlatuje z mapeczki. Dziękuję wam za oglądanie i cześć!